Siemanko widzowie, z tej strony prowadzący numer jeden.
I prowadzący numer dwa.
Dzisiaj gramy Inferno, e, drugi mecz z serii Droga do Golda. Postanowiliśmy z prowadzącym numer dwa e, stworzyć taką serię. Ponieważ i tak będziemy grali, no to czemu nie grać i zdobyć Golda. No.
Dokładnie. Dzisiaj gramy krótki. O, ostatnio graliśmy długi mecz, dzisiaj gramy krótki.
Lecimy. O Boże, na bananie jest dużo.
Dobra, ratuję. Dzisiaj gramy krótki ze względu na to, że długi strasznie
Mid.
po prostu miał pięć gigabajtów i czterdzieści pięć ponad minut filmu, więc
No nie, kto kogoś się będzie chciał to oglądać. No, ale mi na pewno nie chciało się montować, e, więc zostawiliśmy film taki, jaki jest.
no. No.
Dawaj Riz. No sześć ammo, jak coś.
Aj.
Ejej. Może jakbyś wcześniej wszedł, może jakbyś wcześniej wszedł, to byś zabił, Kasper.
trzydzieści jeden dostał.
A było się mnie słuchać.
No. Biorę sobie dwieście pięćdziesiąt. Ile cena? Eee.
O, o, nikogo nie ma na bananie. Trzymaj się tam.
Ojej. Boję się, wiesz?
Nie bój się, zaraz przyjdzie krucjata.
It's A.
Nie! Jezus, jaki lag! Nie, to będzie, to będzie na nagraniu.
O!
Ja.
Nie no, co się stało? Ale muzyczka fajna.
<laughs>
Też chcę taką.
To niestety, niestety on sobie wiadomość, musisz sobie taką kupić.
Spam?
No, za hajs.
A, no tak. Ciekawe, ile takie muzyczki kosztują.
No ze
Ale ta zarobista była, nigdy takiej fajnej jeszcze nie słyszałem.
po, dwa, po dwadzieścia cztery złote. Od, od jed...
Jezu Chryste, to za tyle można dwa otwórz i graj <laughs> zrobić.
No. Nie biegajcie przed celownikiem!
Gdzie? Thank you very much, stupid boy. No i się skończyła zabawa.
No.
No, ale otwieram w końcu. Widzowie, tak jak narzekałem w ostatnim filmie, to teraz już jest pompa.
Jest forma. Dokładnie. Było trenowane. Za, z iMlabem.
<laughs> No. A i widzowie, z góry przepraszam, że jest kaszel, ale chory jestem. Nic na to nie poradzę, trzeba nagrywać.
No, to wyzdrowie.
No staram się, biorę leki. Chyba to będzie... A.
No, już też są takie przeczucia.
<laughs> Dobra, ja już wchodzę na... Oj, oj, oj.
trzydzieści dwa dostał tarczy.
Ja to O kurde. Gdyby mi chociaż jeden wyszedł, to miałbym jakieś większe szanse. <coughs> To się wytnie? Ma banana? O!
Ty, jaki fajny skin ma ten gościu, takiego chłopa z brodą. Ten pomarańczowy.
Ja mam chłopa z brodą.
Ja to na terrorystach, a ten ma na antyterrorystach.
Uuu. Dobra. Jak nic nie zabiję, to jestem frajer.
Zobaczymy.
O shit.
Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się.
Nie. Ha! Nie jestem frajer. Dobra, ale teraz się muszę wycofać. O, o.
No to się już wycofaliśmy, świetnie. Nasza świetna, nasza świetna drużyna niestety nie. Poginęła.
Zostali tylko... O kurde. Chciałem powiedzieć, że zostali sami zjadacze chleba. <clears throat> No, ale jak widzicie, nikt nie został.
A, pięćdziesiąt dwa do. No. Muszę się niestety uzbrać snajperki, bo z niej jakoś, potra- jakoś takoś potrafię grać.
dziesięć na koncie. Lecimy, co będzie, to będzie.
No. A idę z S P kiem.
<clears throat>
Idę jako mięso armatnie z S P kiem.
Pięknie.
Uch. Dzięki, panie mięso armatnie.
Skupił się.
Dosłownie chyba mi życie uratowałeś.
Skupił się na mnie.
<laughs> Ja lecę od razu na A, bo to nie ma co. Może spróbuj podnie- po nim tą broń podnieść.
Postaram się.
O, w mordę jeża, ale dostałem na łeb. O, o. Jara się chałupa u mnie.
To niedobrze, że się hera chałupa.
No siedział tu frajer.
Nie no.
Wiedziałem, że gdzieś tu będzie. Dobra, sześć zero, no.
Jak będzie.
Szybki meczek to...
Nie najlepszy wynik.
To chyba będzie można nawet bez montażu wrzucić, jak to chyba z dziesięć minut będzie trwało.
<laughs> Nie no, przecież przegranych nie wrzucamy.
Ale zostaw do końca.
Może,
Nie, ten, ten jest akurat śmieszny, to można wrzucić.
może akurat się Jezus objawi, to jakoś się uda.
No, no nie wiem.
Bo będzie jakiś ejsik, to też będzie można wrzucić. Aczkolwiek nie będzie ejsa, jak oni ciągle chodzą na to. Na to A. Jak ja stracę W P, to ja się zbiję.
Eee, przydałoby się pomoc, koledzy.
Eee, wiesz, jesteśmy bardzo daleko od ciebie.
To źle. Kurde! Znowu ten sam, no nie mogę, no. On jakiś dobry jest.
Gdzie on jest? Wiesz może?
Eee, na midzie był.
Idź.
No, nieźle kosi. <laughs> Lol, czekaj. Dawaj, Kacper. I believe.
A, a, a.
<laughs> Ale cię podsmażyło.
To nieźle.
Kacper w panierce. Pięknie. W apartach ostatni.
No skąd?
Oj, oj. A widzisz, widzisz jakiego bany hopa zrobi? Widziałeś? To, to nie na cheatach latają. Dobra, dawaj z negewami.
Przez smoka i dwa flesze. Dawaj, dawaj, dawaj. Negev, smoke i dwa flesze.
Negev, czekaj.
O kurna, jakie to wolne jest.
<laughs>
Kupiłeś arsenał wojenny?
Tak. Arsenał broni.
Dobrze. Fleszuję.
Zabiłem kogoś chyba? Makary, <laughs> nie!
Eee, ale nie mnie, no pięćdziesiąt mi zadałeś.
Mamy pakę na, mamy pakę na bananie.
Poleje się strugami. O kurde! No nie, no zawsze jak wyjmuję nóż, będzie na midzie. Od domku mi wyszedł.
Bomb on B.
Oj, oj, oj.
What are you doing on A?
O kurde.
O.
Second mid. There.
Dawaj. Jedna runda, honorowa. Chyba nawet honorowej nie będzie.
<laughs> Do zera.
Nie, no ale co to za ludzi nam dało, że ja otwieram? <laughs> Jeszcze jest wyższy poziom.
Bye bye, my friends.
Weź ten wiatrak. Weź ten.
<laughs> Ale ziomek ma skina fajnego. Widziałeś?
No, czarna, czarna, czy e, innego koloru skóry.
Dobra, nie.
Nie.
Bye bye, my friends.
E, Słuchajcie widzowie, to był odcineczek drugi z serii Droga do Golda.
Bye bye.
E, No jak widzicie, sromotna porażka. Ja otwierałem, co znaczy, co tylko pokazuje, jaki <laughs> mieliśmy teammateów. Ja się żegnam. No, może Kacper też się pożegna.
Jestem